Drodzy widzowie, jeśli mi coś wysyłacie, to napiszcie chociaż jakiś komentarz czy coś, bo ja naprawdę musiałem to pudełko rozwiercić, zobaczyć, co jest w środku kamerą inspekcyjną, bo się bałem, co to jest w ogóle. To wygląda jak jakaś normalnie ruska bomba. Nawet chyba to jest jakaś rzecz wojskowa. Jak się upewniłem, co to jest, no to się okazało, że jest to zwykły analogowy miernik elektryczny Uni 21 Made in DDR. Taki dosyć fajny, bo nawet ma konkretne kable, krokodylki. Tutaj jest jeszcze całkiem fajny pomiar rezystancji. Jest taka rozbiegówka zrobiona od 1 do 1000 aż. Czyli taki sympatyczny sprzęt. Mierzy oczywiście ampery, wolty, prąd zmienny, stały. Mamy też tutaj omomierz, chyba decybele też tutaj można mierzyć w jakiś sposób, bo jest tutaj plus 10 dB. Musiałbym manual do tego poszukać, ale sprzęcik całkiem spoko. No dziękuję za ten dar. Tylko no niepotrzebnie rozwiercałem tą skrzynkę, bo szkoda. Teraz będę musiał to zalutować. Na szczęście metal, z którego jest to wykonane, dosyć fajnie się, to chyba aluminium, dosyć fajnie się z cyną łączy, nie ma problemu. Ja sobie to polutuję. Ale troszkę strach był. Także do następnego filmu. Cześć.